Witam. Nie śpi ktoś, gdy mógł, aby mógł spać ktoś. Mamy szóstą dwadzieścia osiem. Nie mogłem dalej spać, bo mi się przypomniało, że no, można zrobić małe poprawki w sofcie. Popełniłem błąd po części, na który narzekałem w halu. No, co prawda u mnie nie był aż tak poważny, że sprawdzam, czy są włączone przerwania od D M A, a później czy w, w, w procedurze przerwania, czy ustawiono flagę. No bo to już jest naprawdę totalna głupota, jeżeli ktoś jest w stanie wytłumaczyć mi, jaki to ma cel, to z chęcią się dokształcę. Yy, ale jaki inny błąd popełniłem? Otóż, tak jak w poprzednim filmie, który na razie jest dostępny tylko dla wspierających, yy, pokazałem, że przerwania nadawcze są na kanale pierwszym D M A, natomiast odbiorcze na kanale drugim, ale przerwania od kanału drugiego są połączone z przerwaniami, mają wspólny wektor z przerwaniami e, dla kanału dwa i trzy. Zaraz to tu pokażę. Jak widzicie, tu mamy kanał tylko jeden, a tu kanał dwa, trzy. No, <laughs> było moje zdziwienie, kiedy zmieniłem w procedurę, robiąc obsługi przerwania od kanału dwa, wpisałem tylko kanał dwa, a taka e, taka e, tam, kasowanie e, tu, e, czy tam uaktywnianie, e, tak, uaktywnianie kanału dwa nie istnieje, no bo jest kanał dwa połączony z kanałem trzy. Czasem w razie jest jakaś wątpliwość, to najprościej jest po prostu y, sprawdzić sobie, jakie y, w Define, jakie mamy tam deklaracje i się wszystko wyjaśni. Nie trzeba szukać w nocie katalogowej. Ale wracamy do meritum sprawy. Skoro tu jest tylko kanał numer jeden, przerwanie kanału numer jeden, to po co sprawdzać, czy nastąpiło, czy ustawiona jest flaga przerwania od kanału numer jeden. <clears throat> Jak to powiedział klasyk, oczywista oczywistość, że musi to być kanał pierwszy, więc możemy od razu skasować flagę.
Tu teraz się dopatrzyłem jeszcze jednego szczegółu. Co prawda nie mamy włączonych przerwań od, yy, od połowy transferu, więc w zasadzie nie, nie ma konieczności kasowania tej flagi. Tak, może to zostawię tylko, aby było w celach informacyjnych, że gdybyśmy tu mieli, no właśnie, e, gdybyśmy tu mieli przerwania od połowy transferu, to trzeba, jeżeli byśmy używali, no to byśmy tu musieli mieć rozdzielone, że czy to jest od połowy, czy od całości, tak? I wtedy sprawdzanie tej flagi ma jak najbardziej sens. Natomiast mamy włączone tylko od, od całego transferu, więc nie trzeba sprawdzać tych wektorów i nie trzeba sprawdzać, no, czy kasować też flagi, bo ona w tym momencie nic nie robi. W przypadku kanału drugiego aktualnie mamy włączone tylko przerwania od kanału drugiego i, i tylko od całego transferu, więc nie ma sensu, podobnie jak to było przy nadawaniu, sprawdzać, czy to jest przerwanie z kanału drugiego, bo z trzeciego nie może nas wystąpić. No i podobnie sprawa z połową transferu. Króciutki taki film, jak widzicie, kod, który wydaje się, że już skończyliśmy nad nim pracę, czasami po, po dniu, po, po przespanej nocy coś tam się przypomni, albo oglądając ten kod następnego dnia, albo za tydzień zauważamy jakieś niedoróbki. Kod działa, działa oczywiście, ale no są tu, no czy to są niedoróbki? No według mnie tak, no bo sprawdzanie czegoś, co, co nie może albo co musi, no to jest bez sensu, bo przecież mamy tutaj jasną sytuację. A zostawię, tu jeszcze dopiszę później komentarz wyjaśniający, że właściwie tu należy dopisać. Nie dzieli wektora, nie trzeba sprawdzać źródła, a i nie są używane przerwania od połowy transferu. Myślę, że to kod sprawdziłem, działa poprawnie. Tu jest aktualnie na przerwania tylko od D M A, na cztery znaki.
No, jakiś tam znak się musiał wkraść. O, teraz jeszcze raz zrobię A B C D. A B C D. O. jeden, dwa, trzy, cztery. I jak widać, jest, odbiera poprawnie. Za, tu nie wiem, czy już jest poprawka na osiem sekund, czy na szesnaście. Jeszcze już zaczyna nadawać, czyli widzimy, że wszystko działa dobrze, nic tu się nie wysypuje. To tyle. Jeśli film się podobał, to oczywiście łapka w górę. Poprawione kody naturalnie yy, dla tych, którzy wspierają, bezpłatne, natomiast dla osób, które nie wspierają, tak się składa, że nikt kodów nie kupował, nie, nikt nie stawiał kawy, więc mamy jasną sprawę. Trzeba postawić kawę, aby otrzymać kod. Natomiast w sytuacji, gdy ktoś już postawił tą kawę i za zadany kod, w razie zmian, poprawek wysyłam bezpłatnie. Także nie trzeba płacić. Podobnie jeżeli ktoś kupił kody z lekcji tam na przykład o, o U A R cie jakieś z pierwszych lekcji, by kupił, bo nikt nie kupił, to później otrzymywałby kolejne lekcje dotyczące U A R ta za darmo. No i tak będzie w przypadku pozostałych peryferii, czyli generalnie kupujemy, płacimy za kod, za dane peryferium, czyli temat U A R ta się już w tym momencie, myślę, de-, definitywnie kończy, chyba że ktoś jeszcze coś tu dopowie, doradzi, to oczywiście będzie jakaś poprawka. No następne prawdopodobnie zajmę się A D C, bo te A D C to mi nie daje spokoju, to jest w halu bardzo kiepsko rozwiązane. Później będzie i kwadrat C, ponieważ tu też mam duże zastrzeżenia co do tego, że wisi nam w przerwaniu do czasu odbioru, do czasu wysłania pierwszego bajtu, bajtu adresowego. No to jest naprawdę karygodne, no. Naprawdę w głowie się to nie mieści. Jak takie badziewie można, że tak powiem, wypuścić. Na razie to wszystko. Dziś należy spodziewać się A D C.
I A D C, podobnie jak U A R T, też będzie dostępny w tym wypadku dwudziestego szóstego dla wszystkich, natomiast dla wspierających od razu, czyli dzisiaj. Do usłyszenia.